O, sama robił.
<laughs> Dobra, no to chodź. Zapierdalaj, dawaj nitro, jedziesz! Takiego, nie takiego, tylko takiego.
Ej, no weź, bez bicia to jest nudno jest, kurwa.
Karol, jaki smak zalewasz?
A czy ja coś zale zalewam?
<laughs> Nalałem mu do tanka, ale cicho.
No.
Co on brał, dobry towar ma. Pisze kurwa jakaś Daria dwanaście lat coś o towarze, nie? Jak mnie to kurwa śmieszy, nie? Jak piszą takie dzieci zmień dealera albo coś takiego, nie? A nigdy kurwa ani zioła, ani nic, ja pierdolę. Takiego. Nie,
Kosidło, ej kurwa, to, to zbanowaliśmy przecież.
Zamknij pizdę, kurwa, ja jestem na pewno od ciebie.
zbanowałem cię przecież, kosidło.
A to z twojego konta było zbanowane chyba.
Ja, jeszcze hejcia napisała.
To czekaj, czekaj, czekaj. Żeby nie było, zablokuj i chuj.
Kurwa, aż mi przykro.
<laughs> Siema Oliwia, napisz co tam u ciebie.
Siema Oliwia.
Aż mi przykro.
<laughs> Nie zmieniaj dealera.
Nie zmiebijaj, co kurwa?
Nie chuj.
Przykro mi.
Takiego, nie takiego, tylko takiego. Kogo pierdolisz?
Twoją matkę i chuj!
Takiego, nie takiego, tylko takiego.
Ciebie, kurwa, szmato i co... Co za łoreny jebane.
Idziemy.
Przykro mi w chuj.
Dodajcie na znajomych, to mnie dodaje. Dobra, kończymy, wariaty. Potem zrobimy, jak będą naładowane dwa.
Dobra.